Witam, jestem Łukasz z kanału Wibracje Szczęścia. Tydzień temu nagrywałem film o tym, jak to jestem na poście wodnym w pierwszym tygodniu. Dzisiaj będę nagrywał film o drugim tygodniu, bo już minęły 2 tygodnie. I chciałem Wam troszkę opowiedzieć o tym, jak się czułem, co się działo ze mną, jakie miałem problemy, jakie pozytywne rzeczy związane z postem się zadziały. No i oczywiście jeszcze będę dalej nagrywał, bo mój post jeszcze się nie kończy. Będzie trwał 21 dni. No, później jeszcze etap wychodzenia z tego. Także zapraszam do oglądania filmu. Polecam. Na poście wodnym czuję się ogólnie bardzo dobrze, ponieważ jestem przyzwyczajony do tego. Co najmniej 2 razy w roku robię sobie takie krótsze głodówki. Około tygodnia. Mój najdłuższy post trwał 14 dni do tej pory. Teraz będę robił 21. Jak wylądowaliśmy na lotnisku w Warszawie, to doszedłem do wniosku, że okej, ja nic nie jem, muszę sobie poprawić kilka rzeczy. Mam taką jedną sprawę, którą chcę wyleczyć, a mianowicie mam przepuklinę. No, zmagam już się z nią około pół roku, tak 5 miesięcy i w sumie nie wciągnęła się. Wszędzie czytałem w internecie na ten temat, to tylko było operacja, operacja, operacja. A ja postanowiłem, zrobię to po swojemu. No i zobaczymy. Tak naprawdę śledźcie mnie, to zobaczycie, czy udało mi się wyleczyć przepuklinę. Teraz opowiem Wam o problemach, które napotkałem podczas tego postu. Po pierwsze, wróciłem do pracy. Już nie mówię, bo praca jest ok, ale w pracy zużywałem więcej energii niż jakbym siedział w domu, tak? A podczas postu bardzo ważne jest dużo odpoczywać. Niestety życie jest życiem i nie miałem tej możliwości, więc wracając po godzinie 15 do domu, po prostu byłem tak zmęczony, że niewiele mogłem mu swojej żonie pomóc w domu i z dziećmi bawiłem się, czytałem im książki, przeważnie leżąc. Także starałem się w domu wypocząć najwięcej jak to możliwe. Druga sprawa. To miałem takie 3 dni, gdzie miałem problemy z wypróżnieniem. Nie wypróżniałem się od 3 dni, już nawet gdzieś mnie tam z tyłu głowy nachodziła myśl, o, chyba będę musiał się wesprzeć lewatywą.
Jednakże przeważnie to robiłem w ten sposób. Tym razem powiedziałem nie, nie. Nie będę tego robił, ponieważ lewatywy rozleniwiają jelita, a to jest niewskazane, bo później przy dalszych dniach będzie wszystko rozregulowane. Wiedziałem, że pijąc odpowiednią ilość wody w odpowiedni sposób, pomogę sobie w tym stanie. No i faktycznie po 3 dniach wszystko ze mnie zeszło, co miało zejść. A objawem, który był naprawdę kłopotliwy, to właśnie trzeciego dnia, jak się nie wypróżniałem, czułem duże zmęczenie, czułem jakby takie uczucie bardzo nieprzyjemnego, taki stan nieprzyjemny w brzuchu. Czułem się po prostu, jakbym był podtruty i potrzebowałem z siebie to wyrzucić. Trzecim takim negatywnym skutkiem było to, że miałem problemy na przełomie pierwszego i drugiego tygodnia z zasypianiem. Po prostu kładłem się do łóżka, wierciłem się, kręciłem, nie mogłem zasnąć. Tak szczerze mówiąc, to nawet nie czułem zmęczenia. To było trochę negatywne, bo nie czułem zmęczenia w nocy. Rano się budziłem niewyspany, tak 4, 3-4 godziny spałem tylko, no i szedłem dalej do pracy, więc to było takie trochę kłopotliwe. Jednakże też po kilku dniach to się skończyło i zacząłem normalnie w końcu zasypiać. Kładłem się, przykładałem głowę do poduszki i po prostu mnie nie ma. I tak mam już któryś dzień z rzędu. To jest bardzo przyjemne. A z pozytywnych właśnie rzeczy to po pierwsze nie mam już syndromu niespokojnych nóg. Syndrom niespokojnych nóg to jest to, że jak leży się w łóżku, już na spokojnie, chce się wyciszyć, tak odpłynąć w ten sen, to nagle coś zaczyna swędzieć, coś zaczyna szturchać, coś przeszkadzać, jakby mrówki jakieś przechodziły po nogach. No i właśnie nie mam tego. Wiele osób na różnych forach pyta się, jak z tym walczyć, co z tym zrobić. Nie mam, miałem, nie mam, nie brałem żadnych tabletek, tylko i wyłącznie post. Drugi pozytywny aspekt, który teraz mi przychodzi do głowy, to jest, stałem się bardziej uważny. Stałem się bardziej skupiony na wszystkich rzeczach, które po prostu wykonuję. Nawet żona zauważyła, jak wypakowywałem ostatnio zakupy jedzeniowe, to tak wszystko robiłem tak powoli, tak dokładnie, taki skupiony. I Magda mi powiedziała nawet, Łukasz, ty jesteś tu i teraz. Ja mówię, no faktycznie, w końcu, no, to była taka jakby medytacja. Ja to robiłem tak, że każdą sekundę, każde przejście tych rzeczy z miejsca na miejsce ja odczuwałem w danym momencie. Także to było niesamowite. No i oczywiście trzeci aspekt. No, zeszło ze mnie kilka kilogramów, zresztą co widać. To widać, naprawdę czuję się bardzo dobrze z tym, czuję się lżejszy, smukły. W końcu wróciłem do swojego stanu takiego normalnego, który no, ja preferuję i bardzo go lubię. Ogólnie to od rozpoczęcia postu straciłem 10 kg. Przez 2 tygodnie 10 kg, ale mało tego. Odkąd wyjechaliśmy na Kostarykę do dzisiaj straciłem 17 kg. To po prostu ze mnie zleciało. I zanieczyszczona woda, i toksyny, i tłuszcz. Zresztą toksyny są w tłuszczu zmagazynowane, więc to wszystko ze mnie zleciało i czuję się rześki i czuję się wspaniale. Także kończę już moją opowieść o tym drugim tygodniu postu. Czekajcie teraz na trzeci film, który będzie po trzecim tygodniu. To już w sumie to już będzie, jak będę kończył ten post wodny. I później jeszcze czwarty film będzie. Będę nagrywał, jak wychodzę z postu, w jaki sposób, jak to zrobić tak, żeby nie narobić sobie krzywdy, bo to jest bardzo ważne, bo nieumiejętnie wychodząc z postu można sobie naprawdę zrobić krzywdę. Są przypadki, no, że było bardzo nieciekawie. Także jeśli jesteście ciekawi, jak to się robi, zapraszam do oglądania następnych filmów. Tak, filmy będę puszczał raz w tygodniu. Zresztą to tak chronologicznie wychodzi, no bo co tydzień chcę Wam poopowiadać coś na ten temat. Ogólnie to jest tak, że ja mam już doświadczenie no, 5 lat w postach, także robię sukcesywnie sobie 2 razy w roku. No już nawet przeprowadziłem kilka osób przez to, także pomagałem im, mentalnie wspierałem, doradzałem im, co zrobić i pozytywnie to się skończyło. Są zadowoleni. Plus dodatkowo mam bardzo ciekawych mentorów, którzy wspierają mnie wiedzą i naprawdę cieszę się, że oni są.
Jakby ktoś chciał, również służę pomocą. Możecie na Messengerze, no tu gdzieś będzie znaczek Facebooka, to wejść na Facebooka Wibracje Szczęścia i na Messengerze napisać wiadomość prywatną. Myślę, że znajdę czas. Mam dużo czasu zresztą. Znajdę czas, żeby pomóc i odpowiedzieć, a może nawet udzielić znaczących rad. Także teraz się żegnam, no bo już idę sobie odpocząć, a jeśli chcecie, to zapraszam Was na następne filmy. Cześć!